Jest Wukong, to też jest piękne, bo będę miał parę osiłków, więc Mundo będzie silniejszy. O, tu jest Sona pod 3 Archangel Staff, więc no to już w ogóle daje do myślenia. Ale zobaczmy, teraz Jinx się odpala. No i ta Sona nie będzie miała przebicia. Brakuje frontline'u. Tutaj chyba nie było frontu mocnego. Chociaż był Jarvan, tylko czy on miał przedmioty? Jest Mundo, troszkę późno. Postanowiłem, że wolę dorolować Mundo niż lecieć w poziom. Mimo że tutaj miałem upgrade. Tylko teraz muszę wygrać, no bo nie trafiłem tego Mundo i jeśli nie wygram, no to będzie troszkę lipa. Ale wygrałem, także jest pięknie. To jest MF-ka dwugwiazdkowa, więc MF-ka też tutaj jakieś obrażenia na pewno zrobi. I pomoże, pomoże. Zastanawiam się, czy serducha nie powinienem przerzucić tutaj. Sunfire Cape byłby na Wukongu właśnie, a Mundo miałby jeden bardziej tankowny przedmiot niż Sunfire Cape. Sunfire Cape jest bardziej przedmiotem użytkowym niż tankownym. Tahm Kench znowu je Eko. To jest na pewno na plus dla mnie, bo... Dobra, zjadł Wukonga, niestety. Ale Fizz nie skacze po carry. Wukong dalej żyje. Także to jest moja szansa. To jest moja szansa na eliminację. Oby jak najwięcej jednostek tutaj przeżyło, żeby weszła eliminacja. I nie ma, nie ma. I 1 HP. No dobra, i zobaczymy, co zrobi Fizz w tym momencie. Fizz skoczył na MF-kę. I Kindred? Kindred chyba użyje tutaj umiejętności. No niestety. Ej, użyła w sumie, ale zginęła. No cóż, było blisko. Siódmy stage, na 1 HP został przeciwnik.